Jest jeden owoc, który od lat cicho leży w twojej kuchni. Niepozorny, codzienny, wręcz niewinny. A jednak jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, ten owoc powoli wysysa z ciebie testosteron, zatyka twoje naczynia krwionośne i po cichu odbiera ci erekcję. Brzmi absurdalnie, prawda? W końcu większość ludzi uważa go za zdrowy dla serca. Ale w mojej praktyce, w programie Wiek Mądrości, widziałem, jak życie mężczyzn potrafiło się całkowicie odmienić. Wystarczyło usunąć ten jeden, zdrowy owoc z codziennej rutyny. Od ponad trzech dekad pomagam starszym mężczyznom odzyskać siłę, pewność siebie i witalność, którą myśleli, że utracili na zawsze. I raz po raz widzę tę samą prawdę. Gdy mężczyzna po sześćdziesiątce przestaje zgadywać, a zaczyna jeść z intencją, jego ciało reaguje zaskakująco szybko. Ale oto, o czym nikt ci nie mówi. Nie wszystkie owoce są dobre dla starzejącego się mężczyzny. Niektóre potrafią podbić poziom estrogenu, wywołać gwałtowne skoki insuliny i zniszczyć tlenek azotu, cząsteczkę odpowiedzialną za silne, zdrowe erekcje. Z drugiej strony istnieją cztery skromne owoce, które potrafią naprawić przepływ krwi, obudzić testosteron i przywrócić energię oraz bliskość całkowicie naturalnie. W tym materiale pokażę Ci cztery owoce, których nie powinieneś dotykać po sześćdziesiątce oraz cztery, które warto jeść każdego dnia, jeśli chcesz odzyskać witalność i pewność siebie w sypialni. Zostań ze mną do końca, bo ten ostatni owoc, o którym opowiem, pomógł moim pacjentom odwrócić lata osłabienia erekcji w zaledwie kilka tygodni. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli jesteś mężczyzną po sześćdziesiątce i naprawdę zależy Ci na odzyskaniu energii, krążenia i męskiej pewności siebie, kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia. W programie Wiek Mądrości dzielimy się praktycznymi, naukowo potwierdzonymi wskazówkami właśnie dla Ciebie. Jeśli ten temat do Ciebie przemawia, napisz w komentarzu jeden. Jeśli nie, wpisz zero. Dzięki temu będziemy mogli lepiej dopasować kolejne materiały do Ciebie. A teraz zaczynajmy od pierwszego owocu, którego warto unikać. I uwierz mi, będzie to niespodzianka. Bo wielu mężczyzn sięga po niego codziennie, bez cienia zastanowienia. A mimo to ten owoc cicho rozstraja twoje hormony i osłabia krążenie. Porozmawiajmy o winogronach i o tym, dlaczego wcale nie są tak niewinne, jak wyglądają. Pierwsze winogrona, ukryta pułapka testosteronu. Winogrona kojarzą się z dobrym zdrowiem. Są małe, soczyste, pełne antyoksydantów. Ale dla mężczyzn po sześćdziesiątce mogą wyrządzać więcej szkody niż pożytku, zwłaszcza jeśli jesz je regularnie i nie zwracasz uwagi na ich pochodzenie. Zobacz, winogrona to jeden z najczęściej opryskiwanych owoców w nowoczesnym rolnictwie. Jeśli nie są certyfikowane jako ekologiczne, często zawierają koktajl pestycydów, z których wiele działa jak ksenoestrogeny, syntetyczne związki naśladujące estrogen w męskim organizmie. I tu zaczyna się problem.
Dlatego zalecam ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie winogron, chyba że pochodzą z ekologicznych upraw i są jedzone sporadycznie. I absolutnie unikaj soku winogronowego. To bomba cukrowo-pestycydowa, gotowa zniszczyć twoje zdrowie naczyniowe i hormonalne w mgnieniu oka. A jeśli myślisz, że winogrona to jedyny winowajcą, poczekaj, aż usłyszysz, co kryje się w tym niepozornym, kolorowym kubeczku owocowym, który większość seniorów zjada z rana. Kolejny owoc jest słodki, ale zaskakująco niebezpieczny. Drugie owoce w puszce, słodka pułapka seniorów. Przychodzą w małych, kolorowych kubeczkach. Wyglądają przyjemnie, miękkie, łatwe do przerzucia. Dla wielu mężczyzn po sześćdziesiątce stały się szybkim śniadaniem lub przekąską, często zjadane razem z porannymi lekami. Brzmi niewinnie, prawda? A jednak to starannie zaprojektowana pułapka cukrowa. Te owocowe kubeczki cicho niszczą twoje naczynia krwionośne, hormony i sprawność w sypialni. Problemem nie są nawet same owoce. Problemem jest to, w czym one pływają. Większość owoców w puszkach jest zanurzona w syropie glukozowo-fruktozowym lub w zagęszczonym soku owocowym, oba pełne prostych cukrów. Kiedy te cukry trafiają do twojej krwi, szczególnie na pusty żołądek, powodują gwałtowny wyrzut insuliny, stan zapalny w tętnicach i spadek tlenku azotu i cząsteczki, której potrzebujesz do mocnych erekcji. Syrop glukozowo-fruktozowy ma też związek z otłuszczeniem wątroby, wzrostem estrogenu i obniżeniem testosteronu. W skrócie, owoc, który miał pomagać ci się zdrowo starzeć, w rzeczywistości okrada cię z siły od środka. Jeden z moich pacjentów, Roman, siedemdziesiąt dwa lata, przez dekadę jadł codziennie owoce z puszki. Zmęczenie, mgła mózgowa, brak jakiejkolwiek ochoty na seks. Kiedy tylko wyrzuciliśmy te kubeczki i wprowadziliśmy świeże, niskocukrowe owoce, jego energia i bliskość wróciły. Nie od razu, ale wyraźnie, z tygodnia na tydzień. Nawet wersje z lekkim syropem czy bez dodatku cukru potrafią wprowadzać w błąd. To wciąż owoce, które miesiącami leżały w puszce, często wybielane, pozbawione błonnika i konserwowane chemicznie. Ale jeśli myślisz, że puszkowane owoce to szczyt zagrożenia, następny przykład zaskoczy cię jeszcze bardziej. Bo to owoc świeży, popularny i szeroko chwalony jako zdrowy. A jednak dla starzejących się mężczyzn może po cichu zabijać twoją energię i popęd. Trzecie banany, zdradliwy, zdrowy wybór. Banany, wszyscy je znamy. Ale jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, jesz banany codziennie i zauważasz spadek popędu, słabsze poranki lub emocjonalne zmęczenie, czas przemyśleć ten nawyk. Myślisz, że suszone owoce, takie jak rodzynki czy daktyle, to lepsza alternatywa? Zanim sięgniesz po kolejną garść, posłuchaj, co naprawdę robią z twoim testosteronem. Prawda może cię zaskoczyć. Czwarte suszone owoce, szczególnie daktyle i rodzynki. Wydają się niewinne. Garść rodzynek tu, kilka daktyli tam.
Dla wielu mężczyzn po sześćdziesiątce to zdrowsza przekąska, szczególnie gdy próbują ograniczyć słodycze. Ale prawda jest taka, że suszone owoce to jedne z najbardziej podstępnych produktów, jakie możesz spożywać w tym wieku. Jeśli zmagasz się z niską energią, słabym krążeniem lub spadkiem pewności siebie w sypialni, te owoce mogą to wszystko po cichu pogłębiać. Dlaczego? Bo suszone owoce to skoncentrowane źródło cukru. Jedna filiżanka rodzynek zawiera więcej cukru niż puszka coli. A w przeciwieństwie do świeżych owoców pozbawione są błonnika, który normalnie spowalnia wchłanianie glukozy. Efekt. Twoja glukoza we krwi gwałtownie rośnie, insulina skacze, a testosteron spada. Co gorsza, wiele pakowanych suszonych owoców jest pokrywanych olejami roślinnymi, żeby się nie sklejały i konserwowanych siarczynami, które mają zachować kolor. Te dodatki mogą zaburzać wchłanianie cynku, a cynk to absolutny fundament produkcji testosteronu, jakości spermy i siły erekcji. Niektórzy mężczyźni opowiadali mi, że jedli kilka daktyli przed snem, myśląc, że to zdrowa opcja. Nie wiedzieli jednak, że ich poziom cukru pozostaje podniesiony przez całą noc, blokując wydzielanie hormonu wzrostu i uniemożliwiając regenerację testosteronu podczas snu. Suszone owoce smakują słodko, ale u mężczyzn po sześćdziesiątce często zostawiają po sobie gorzki ślad, zaburzoną gospodarkę hormonalną i ciche, stopniowe osłabienie. Skoro omówiliśmy cztery owoce, które potrafią sabotować twoją męskość po sześćdziesiątce. Czas odwrócić scenariusz. Teraz poznasz cztery potężne, często niedoceniane owoce, które rekomenduję moim pacjentom w programie Wiek Mądrości. To właśnie one potrafią ponownie rozruszać krążenie, podnieść testosteron i przywrócić twoją żywotność szybciej, niż się spodziewasz. Pierwszy granat, król krążenia. Jeśli miałbym wskazać jeden owoc, który polecam niemal każdemu mężczyźnie po sześćdziesiątce, to bez wahania byłby to granat. Nie tylko dlatego, że jest pyszny i orzeźwiający, ale dlatego, że to jedno z najpotężniejszych naturalnych narzędzi, jakie mamy do odbudowy przepływu krwi i ochrony testosteronu. Granat jest bogaty w związki zwane punikalaginami i silne przeciwutleniacze, które redukują stres oksydacyjny i wzmacniają ściany naczyń krwionośnych. A to kluczowe, bo twoja erekcja zależy od jednego okrążenia. Badania pokazują, że regularne spożywanie soku z granatu zwiększa produkcję tlenku azotu, rozluźnia naczynia krwionośne i umożliwia silniejszą, bardziej stabilną erekcję. W jednym z badań mężczyźni, którzy pili sok z granatu codziennie, zauważyli poprawę funkcji erekcyjnej i wzrost poziomu testosteronu w ślinie już po kilku tygodniach. To nie są chwilowe efekty, to realne, biologiczne zmiany. Widziałem dziesiątki mężczyzn, którzy przychodzili zmęczeni, zrezygnowani, przekonani, że ich najlepsze lata minęły. Po miesiącu z codzienną porcją granatu, czy to w postaci małej szklanki soku, czy pół filiżanki ziaren, odzyskiwali energię, poranne erekcje i poczucie mocy, o której zapomnieli.
Wybieraj jednak czysty sok z granatu bez dodatku cukru, albo po prostu jedz świeże pestki. Możesz dodać je do porannego koktajlu lub zjeść solo. Twoje ciało ci za to podziękuje. A gdy granat otwiera twoje naczynia, następny owoc działa jak tarcza, chroni testosteron przed cichym zniszczeniem i uspokaja hormon, który kradnie ci energię. Drugi kiwi i cytrus testosteronu. Kiwi nie przyciąga wzroku na sklepowych półkach. Małe, zielone, niepozorne. Ale dla mężczyzn po sześćdziesiątce to jeden z najbardziej niedocenianych owoców dla hormonów i wydolności. Kiwi jest prawdziwą bombą witaminy C, często zawiera jej więcej niż pomarańcza. A witamina C odgrywa kluczową rolę w produkcji testosteronu, chroniąc komórki Leydiga w jądrach przed stresem oksydacyjnym. Gdy te komórki są silne, twój testosteron pozostaje wysoki. To jednak nie wszystko. Kiwi zawiera naturalny enzym aktynidynę, który wspiera trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Dlaczego to ważne? Bo z wiekiem nasz układ trawienny słabnie, a nawet zdrowe jedzenie nie zawsze się w pełni przyswaja. Kiwi pomaga przebić się przez tę barierę i dzięki czemu cynk i magnez, dwa kluczowe minerały dla męskiej sprawności, rzeczywiście trafiają do krwiobiegu. Dodatkowo kiwi obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, który bezpośrednio konkuruje z testosteronem. Badania przeprowadzone w Japonii wykazały, że mężczyźni jedzący dwa kiwi dziennie przez kilka tygodni mieli lepszy sen, niższe ciśnienie krwi i wyraźnie lepsze samopoczucie. Zalecam jeść całe kiwi ze skórką, to właśnie tam znajduje się najwięcej błonnika i składników odżywczych. Jeśli wolisz bez skórki, nic nie szkodzi, samo wnętrze też wystarczy, by poczuć różnicę. A jeśli kiwi uspokaja stres, który blokuje twoją męskość, to kolejny owoc robi odwrotnie, aktywizuje molekułę, która odpowiada za trwałą erekcję. Większość mężczyzn nie ma pojęcia, że ten owoc działa jak naturalna niebieska tabletka. Trzeci arbuz, naturalna Viagra. Arbuz to nie tylko orzeźwiający letni przysmak. To jedno z najpotężniejszych naturalnych wsparć dla krążenia i funkcji erekcyjnych u starszych mężczyzn. Sekret tkwi w związku o nazwie L-cytrulina. Po wchłonięciu w organizmie przekształca się ona w L-argininę, która z kolei zwiększa produkcję tlenku azotu. Tej samej substancji, która rozszerza naczynia krwionośne i pozwala krwi swobodnie płynąć tam, gdzie potrzeba najbardziej. W przeciwieństwie do syntetycznych tabletek, arbuz działa łagodnie i naturalnie, wspierając serce zamiast je obciążać. Wielu moich pacjentów po sześćdziesiątce i siedemdziesiątce, którzy zaczęli jeść arbuza codziennie, zwłaszcza rano, na pusty żołądek, zauważyło mocniejsze poranne erekcje, lepszą kondycję i więcej energii w ciągu dnia. To owoc nawadniający, lekki, łatwo przyswajalny i ubogi w tłuszcz. Aby uzyskać najlepszy efekt, jedz świeże kawałki arbuza, nie gotowe soki z dodatkiem cukru. Jeśli wolisz pić, zmiksuj go sam razem z białą częścią pod skórką, bo to właśnie tam jest najwięcej L-cytruliny.
Niektórzy łączą go z odrobiną imbiru lub soku z cytryny dla mocniejszego efektu. I faktycznie ta mieszanka działa jak naturalny stymulator krążenia. Arbuz nie tylko poprawia chwilowe doznania. On buduje trwałe zdrowie naczyń i wspiera testosteron dzień po dniu. A gdy arbuz zwiększa to, co przez ciało przepływa, następny owoc chroni to, co już masz. Twój testosteron, twój mózg i twoją pamięć. Jest mały, ciemny i potężny. Większość mężczyzn nawet nie podejrzewa, że właśnie on może być brakującym elementem do odzyskania ostrości umysłu i witalności. Czwarte, borówki i tarcza hormonalna. Borówki są niewielkie, ale kryją w sobie niezwykłą moc. Dla mężczyzn po sześćdziesiątce to prawdziwa tarcza dla hormonów i naczyń krwionośnych. Zawierają antocyjany i silne związki roślinne, które zwalczają stany zapalne, chronią testosteron i naprawiają uszkodzenia komórek wywołane stresem oksydacyjnym. Z wiekiem stres oksydacyjny staje się jednym z największych wrogów męskiego zdrowia. Uszkadza komórki produkujące testosteron, osłabia ściany naczyń i pogarsza wrażliwość nerwów. Borówki działają jak ekipa sprzątająca natury, neutralizują wolne rodniki i tworzą środowisko, w którym hormony znów mogą działać optymalnie. Efekt: silniejsze erekcje, lepsza regeneracja, ostrzejszy umysł. Badania wykazały, że regularne spożywanie borówek poprawia wrażliwość na insulinę, zmniejsza mgłę mózgową i wspiera pamięć. A to wszystko przekłada się bezpośrednio na to, jak pewnie i sprawnie czujesz się w swoim ciele. Zalecam codziennie pół szklanki świeżych borówek. Wrzuć je do jogurtu, koktajlu lub zjedz samodzielnie. Z czasem zauważysz lepsze skupienie, mocniejsze libido i więcej energii w relacjach z partnerką. Borówki mają też niski indeks glikemiczny i dużo błonnika, co pomaga utrzymać stabilny poziom cukru i chronić testosteron przez cały dzień. Teraz, gdy znasz cztery owoce, które wspierają ciało mężczyzny po sześćdziesiątce, czas połączyć wszystko w jedną całość. Podsumowanie, jak to wszystko połączyć. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, to owoce, które wybierasz każdego dnia, znaczą więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Winogrona, owoce w puszce, banany i suszone owoce mogą wyglądać niewinnie. Ale w rzeczywistości powoli wysysają z ciebie testosteron i spowalniają krążenie. Z kolei granat, kiwi, arbuz i borówki potrafią rozbudzić krążenie, podnieść testosteron i przywrócić ci męskość w sposób naturalny, bez leków, bez skutków ubocznych. Nie potrzebujesz perfekcji i wystarczy konsekwencja. Twoje ciało nadal pamięta, jak być silne, pewne siebie i żywe. Daj mu tylko właściwe wsparcie, a odpowie ci z mocą, jakiej dawno nie czułeś. Kęs po kęsie. Dzień po dniu. Decyzja po decyzji.